No wiesz, no, ja nie do końca rozumiem słowo celebryta w, w kontekście sportu. Celebryta to ktoś, kto bywa e, na salonach, na premierach, na otwarciach. E, ja szczerze mówiąc mam gdzieś, gdzie moi zawodnicy bywają poza matą i poza ringiem, tak? Interesuje nas to, co dzieje się, to, co dzieje się w stricte sportowej atmosferze. No i to, że oni e, przyciągają ludzi nie tylko na ringu, ale i poza nim, bardzo dobrze świadczy. Bardzo często powtarzam to, że im bardziej się zna zawodnika, im więcej się wie o nim poza rekordami, długością nóg, zasięgiem ramion i wagą, im więcej emocji nam, nas z nimi wiąże, tym, tym bardziej te walki są ekscytujące i, i podniecające i tym więcej ludzi chce te walki oglądać, także to bardzo dobrze. E, popularność, show biznes i w ogóle rynek ogólnie rozumiany telewizyjno, show biznesowy jest, jest czymś bardzo potrzebnym również w sporcie. Jeżeli się odetnie to od, od czystego sportu, no to on się stanie po prostu nudny. Także ja się cieszę, że, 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 że potrafimy zebrać zawodników, którzy nie tylko potrafią być czołówką Europy, świata i, i Polski, ale też potrafią zaciekawić Polaków, bo to się nie zawsze udaje. Czasem bardzo dobry zawodnik nie potrafi zainteresować ludzi i bardzo kiepski interesuje aż nadto. Na jedno i na drugie e, przykłady mamy nawet w polskim M M A.
E, no właśnie, jakie przykłady? Może niektórzy z tych zawodników, którzy walczyli dla was, a teraz już dla was nie walczą i stanowią atrakcję innych gal organizowanych przez pojawiającą się konkurencję.
Słuchaj, ja niczego nie zdradzę, wiesz, no wiadomo, że, że jakby e, taką czarną owcą polskiego świata walki jest Marcin Najman i on sam o tym dobrze wie i wie, na czym polega jego sukces. I ja nie chcę go za to krytykować, bo jakby sam go kiedyś za to chwaliłem, ponieważ uważam, że również na każdym rynku, przede wszystkim rynku sportowym, musi być bad charakter. W Stanach Zjednoczonych to jest oczywiste, chodzi się na galę po to, żeby podziwiać, kibicować, ale też po to, żeby nienawidzieć, czyli mówiąc przysłowiowo po polsku, zobaczyć, jak ktoś dostaje łomot, tak? E, takim, takim złym charakterem na gali U F C jest Brock Lesnar e, i tacy ludzie też są potrzebni, bo żeby zobaczyć dobro, trzeba mieć kontrast i zobaczyć zło i, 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 i ja żałuję, że tak niechlubnie zakończył karierę Marcin Najman i nieładnie, no ale jakby...
To już koniec kariery dla niego?
No ja myślę, że to już była kropka nad i, no.
Rozumiem.
Myślisz, że Polakom uda się zemsta na K S W? Wszystkim?
Wiesz co, bo mam, mam taką dużą nadzieję, bo, e, bo po to tą galę zorganizowaliśmy, po to ją tak nazwaliśmy. E, jakby mamy taki proces w tle cały czas budując M M A, że chcemy, żeby, żeby polscy zawodnicy się w tym M M A liczyli. Wydaje nam się i powtarzamy to zawsze, żeby zrobić krok w przód, trzeba zrobić dwa w tył, czy też odwrotnie, po to, żeby nie zostawiać za sobą niezałatwionych spraw. Myślę, że Mariusz Pudzianowski szczególnie ma niezałatwioną sprawę i on zdecydowanie, jeżeli chce z takimi ambicjami wstępować w duże międzynarodowe M M A, no to musi, musi załatwić tą sprawę. Janek Błachowicz zdecydowanie również, tym bardziej, że była to jakaś tam, no można powiedzieć, kontuzja, trochę, trochę, trochę brak szczęścia i fartu. No i, no i podobna sytuacja jest u, u Jamesa Zikicza, Antka Chmielewskiego. No. Chciałbym wierzyć, że tak, wszyscy zrobili sto procent, byliśmy jakby w ciągłym kontakcie z, z trenerami, wiemy, że, wiemy, że zarówno my zrobiliśmy wszystko, żeby dać im szansę, ale oni też przygotowali się do tej szansy w stu procentach. Reszta, jak zwykle, najbardziej sprawiedliwy jest ring i w sobotę zobaczymy, kogo wyłoni.